Mama dwóch chłopców, która w dwa tysiące osiemnastym roku okazała się być śmiertelnie chora, poruszyła serca Polaków. Wydawało się, że wygrała walkę ze śmiertelną chorobą, ale niestety była to tylko jedna wygrana bitwa. Mama, która w wieku trzydziestu ośmiu lat dowiedziała się, że jest chora na glejaka, ciężki nowotwór układu nerwowego, postanowiła podjąć walkę z chorobą. Karolina Marcinkowska zrobiła to przede wszystkim dla dzieci, zwłaszcza dla swojego najmłodszego synka, ówcześnie trzy przecinek pięcioletniego Jasia. Mam na imię Karolina, mam trzydzieści osiem lat. Mam dwa wspaniałych synów. Pierwszego z nich urodziłam jeszcze przed maturą, a pod koniec dwa tysiące czternastego roku pojawił się na świecie Jaś, który wypełnił dom radością. Niebieskooki aniołek, oczko w głowie całej rodziny. Ostatnio nie odstępujący mnie na krok w obawie, że zniknę, napisała kobieta jesienią dwa tysiące osiemnastego roku. Objawy pojawiały się powoli, choroba zaczęła atakować znienacka, początkowo bardzo powoli. Zaczęło się niewinnie od spadającego z nogi kapcia. Niedowład w nodze zaczął się pogłębiać, spowodował kulenie. Trochę nie miałam czasu zająć się sobą. Przecież była praca i obowiązki. Kiedy z chodzeniem zrobiło się źle, zaczęłam szukać przyczyny, dodała kobieta. Diagnoza była druzgocąca, glejak. Gwiaździak anaplastyczny trzy stopnia złośliwości, niestety nieoperacyjny. Kobieta nie poddaje się. Po artykule zamieszczonym na portalu W P Kobieta, czytelnicy ruszyli pani Karolinie na pomoc. Kobieta postanowiła nie poddawać się i walczyć z chorobą. Bardzo ważne były dla niej słowa jej najmłodszego synka, Jasia, mamusiu, ja nie chcę, żebyś ty poszła do nieba. Marcinkowska nie mogła się poddać, miała dla kogo żyć. Zbiórka czytelników udała się i kobieta udała się na leczenie.
Gdy wydawało się, że wszystko najgorsze jest już za nią, nastąpił nawrót choroby. Potrzebuję pomocy. Już myślałam, że wygrałam walkę z guzem, ale to była jedynie bitwa. Zaatakował ponownie z dużo większą agresją. Przestałam chodzić. Nie będzie operacji, bo ognisk jest kilka. Podają mi chemię. Nie wiadomo, czy będzie skuteczna. Muszę szukać. Muszę podjąć leczenie w Szwajcarii, czego nie refunduje N F Z. Mam mało czasu, napisała. Nie powinno się przechodzić obojętnie obok cierpienia innych, zwłaszcza matki dwójki dzieci, które potrzebują jej. Dzisiaj grzeje, jeden. Gigantyczne opady śniegu za granicą, mieszkańcy nie mogą otworzyć drzwi. Wszystko zasypało dwa. Karol Strasburger zdradził, czego żałuje. Przykre słowa zwłaszcza dla córeczki. Udostępniamy numer konta, na który można wpłacać pieniądze na leczenie pani Karoliny. Fundacja Pomocy Dzieciom i Osobom Chorym Kawałek Nieba Bank B Z W B K trzydzieści jeden tysiąc dziewięćdziesiąt dwa tysiące osiemset trzydzieści pięć zero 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 jeden dwa tysiące sto siedemdziesiąt trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt cztery tytułem tysiąc sześćset trzydzieści Pomoc dla Karoliny Marcinkowskiej. Najlepsze newsy dnia, źródło, W P. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.